Niech będzie pochodzone. Pierwszy atak zimy już mamy za sobą. Było trochę śniegu, ale już znika. Jestem w lesie i coś tam połażę, zobaczymy. Zobaczymy, co tutaj dzisiaj wyjdzie. Także zbieram się z manelami i lecę. Pierwszy sygnał na dzisiaj. Jakieś blaszysko, ale do kopania sygnał. Postanowiłem połazić po takich krzakach, po których w normalnym sezonie wegetacji roślin się nie da chodzić, więc mam nadzieję, że tutaj coś ciekawego dla mnie się kryje. No i chodzę już jakiś czas. Pogoda zimowa, ale znajdę jak na lekarstwo. Teraz miałem taki sygnał. Czułem, że to będzie złomowisko jakieś, ale wyciągnąłem kawałek złomu. Zacząłem to czyścić i wyszło mi takie coś. Nie wiem, co to jest. Zapewne coś od czegoś, ale to była tylko bryłka. Bryłka jakiegoś tam złomu, a po przeczyszczeniu się okazało zupełnie coś innego niż myślałem. No taka ciekawostka. Nie wiadomo, co to jest. Ale na takim bagnisku znalezione, więc sygnał do kopania jak zwykle. Biegam sobie już jakiś czas, jestem w jakiś, no w środku lasu można powiedzieć. Nie wiem, co tu kiedyś było, ale na pewno musiała gdzieś być tu droga, bo trafiłem na takie śmieciowisko. Raczej nikt tego tutaj w ręku nie przywiózł. A to typowe starocie są jakieś. Luks. O, olej do silników dwusuwowych. Używałem kiedyś takiego, jak miałem komarka. Tu jakiś śmietnik. C C C P jeszcze. To to nie wiem, po czym to jest, ale fajne te buteleczki są. Pewnie po jakimś browarze, no bo sądząc po kapslu. Także coś tutaj się działo, jakiś śmietnik ktoś miał. Taką menażkę miałem, jak byłem dzieckiem.
Nie to co teraz ta chińszczyzna. Jakoś to wcześniej inaczej to wszystko było. No generalnie żadnych znajdek, tylko takie śmieciowisko. Chwilę przerwy sobie zrobię na herbatkę z termosu. C P N Selektor. Śmietnik jak nic. No ale może tu w środku wśród tych śmieci jeszcze coś ciekawego na mnie czeka. Zobaczymy. Dobra, to tylko tak w ramach ciekawostki, że w środku lasu można znaleźć te takie cuda z minionej epoki. Zagadka się rozwiązała, ponieważ tutaj stało pewnie jakieś domostwo. Tu jest droga. Widać po tych poprzycinanych wierzbach bodajże. Także tu była kiedyś musiała być mocno uczęszczana droga, a tutaj było jakieś domostwo. Dlatego te śmietniki tam są stricte za domem. No to tyle. Znajdek jak nie było, tak nie ma, więc biegnę dalej. Coś wam pokażę. Sygnał dziewięćdziesiąt jeden dziewięćdziesiąt dwa kopnąłem i widzę jakąś okrągłość. Dość dużą. Nie mam pojęcia, co to jest. Nie mam pojęcia, co to jest. Mam nadzieję, że jakaś moneta, a nie jakiś fake. Pewnie jakieś pyryle będzie stare. Skoro tutaj jest ta chałupa, to pewnie jakieś pyryle. No ale dziewięćdziesiąt dwa sygnał. Myślałem, że jakieś złomiszcze. No dobra, no nic nie widać na tym, trzeba to przeczyścić. Także zaraz to ogarnę i się włączę. Tak. <clears throat> Jest jakaś patynka. Ale z tego co tak pobieżnie widać, bo tu się nie da tego wyczyścić. Myślałem, że to będzie w lepszym stanie. Tak na moje oko to jakieś kopiejki są, ale jakie to kopiejki, z którego roku te kopiejki, to już chyba zostanie tajemnicą, bo to jest taki zajazd, że, że masakra. No ale jest dzisiaj pierwsza monetka.
I chyba będzie ostatnia, bo tak jakoś wszystko pod górę idzie. Tu jeszcze koło jakiejś takiej linii chodzę. Te moje amfibio do mnie gada, że mało mi uszy nie pękną. No ale dobra, no jest moneta, lecę dalej. Fajnie, żeby nie było. Dałem takie pudełeczko od kolegi. Pozdrawiam go serdecznie, on pewnie będzie wiedział, o kogo chodzi na sto procent. Pudełeczko na moniaki jak znalazł. Szedłem może z dziesięć kroków od tej kopiejki ala mojej. Sygnał sześćdziesiąt dwa. Wykopałem. I znowu coś wyskoczyło okrągłego. Ale sześćdziesiąt dwa. Rzadko się zdarza u mnie na monetę. To to już chyba będzie pyryly. Jest orzełek bez korony chyba. Dobra. Ale przeczyszczę no. Co by nie było. Druga moneta pod rząd. To już nie pamiętam, kiedy mi się zdarzyła. Dobra, czyszczę i się włączam. No pyryly. Uczyściłem tutaj trochę, to jest piątka z pyryly. Rocznik siedemdziesiąty dziewiąty. Chyba. Tego co tutaj trochę przebija. siedemdziesiąt dziewięć. Także dwa lata młodsza ode mnie. Oczywiście rocznik. Pozdrawiamy. Do pudełeczka. I dalej lecimy. Odszedłem dwa kroki i znowu mam sygnał.
Według mnie może być monetkowy, bo jest strasznie krótki. Ale może równie dobrze być jakiś kapsel. No i wygrzebię to za bardzo rozkokosiłem na te monety.
Zobaczę.
Trzy pod rząd to już by był normalnie chyba fart, jak nie wiem, a to tylko jakieś zardzewiałe kółko. Nie no, teraz już jestem w szoku. Może to nie jest nic takiego, ale moim zdaniem to jest jakiś guzik. To jest na pewno guzik. To kwestia tego, czy coś na nim jest. Ale trafiłem miejscówkę, no chodzę kurczę tutaj praktycznie raz przy razie od tej kopiejki. I same ciekawostki, no. Szok. Tylko ta linia, żeby była trochę dalej, bo mnie tak gra moje amfibio, że normalnie jakbym był normalnie w jakiejś filharmonii. No dobra, no czyszczę to i zobaczymy.
Zobaczymy.
Guzior na sto procent, tylko tu ma jakieś wżery. Ja myślałem, że tutaj są jakieś grawerki, jakieś coś, a tutaj są same wżery, to było chyba gładkie. Ale jest ucho. Nie będę go maltretował dalej, bo jest bez sensu, ale widzę, że z tej strony, z tej strony jakieś pojawiają się jakieś napisy, więc coś tam jeszcze się da jakoś sprawdzić, co to i o co to chodziło z tym guzikiem. Ale kurczę, na cztery sygnały, dwie monety, guzik i jakieś dziadostwo, no. Szok. No dobra, lecę dalej.
Żeby nie było za...
Za dobrze, to teraz jest Polmos. Ale nie byle jaki. Koneser. Warszawska wytwórnia wódek. Super. Mogę brać i, i Polmosy, aby w takiej kolejności jak do tej pory wychodziły znajdki. Zrywunia, nie tylko znajdka plażowa, ale też leśna. Tego dziadostwa to wszędzie jest.
Sygnał dwadzieścia dwa.
Szczepionderos. Wiedziałem, że to szczepionka, ale dawno tego nie kopałem. To pomyślałem, że sprawdzę, czy moja intuicja się nie myli. I miałem rację. Na Amfibio dwadzieścia dwa. To jest na sto procent szczepionka na lisy, przynajmniej w lesie. Takie coś na drodze. Przez chwilę myślałem, jak to kopałem, że to jakaś plomba, ale to... Ale to jest dziadostwo jakieś, niestety.
Już
Tyle czasu, jeszcze nigdy nie znalazłem, nie, dzisiaj nie znalazłem żadnego kawałka łuski albo czegoś takiego. Teraz mam dupkę od myśliwskiego jakiegoś pocisku. Trochę się już rozpadła.
No ale jest aż dziwne. Nawet pół łuski, żeby nie było. To jak na mnie to jest w ogóle jakiś sukces. No i tym oto optymistycznym akcentem, ślepakiem tak zwanym, kończę dzisiejszy wypad. Śmieci multum, cała sakiewka, trzy rodzyneczki. Także myślę, że to mogę zaliczyć do udanych takie wyjście. No ale niestety, no taka jest prawda. Tak wyglądają wykopki. Co dołek nie ma złotych monet ani obrączek, to, to są bajki. Także proszę Was, żebyście nie wierzyli we wszystko, co widzicie. Tu się więcej już dzisiaj nic nie wydarzy. Zapraszam do następnego filmu. Pozdrowionka.